Dzień dobry, panie Janie. Dzwonię ze szpitala w sprawie pańskiego zabiegu endoprotezy kolana zaplanowanego na przyszły tydzień. Niestety musimy go przełożyć na przyszły rok. Jak to na przyszły rok? Przecież czekam 2 lata. Mam termin, badania, wszystko gotowe. Tak, wiem i bardzo mi przykro, ale właśnie wykonaliśmy już kontrakt z NFZ-em na ten rok, a przekroczenie limitu oznacza, że szpital nie dostanie pieniędzy na wykonanie tego zabiegu. Czyli do końca roku nie będziecie operować? Przecież jest dopiero wrzesień. Nam też jest przykro. My chcielibyśmy pana zoperować, ale nie możemy. System jest tak skonstruowany, że NFZ płaci tylko za określoną ilość zabiegów na dany rok. Gdybyśmy zrobili więcej, to szpital miałby straty. Ale to jest chyba wasza praca. To co, wy będziecie siedzieć w szpitalu i nic nie robić do grudnia? Nie, nie skończył nam się jeszcze kontrakt na artroskopię i haluksy, więc będziemy przekładać pacjentów z przyszłego roku na przyszły tydzień. Od dziś robimy tylko to i urazówkę, bo ona jest nielimitowana. Czyli wy możecie mnie leczyć, ale nie możecie, bo ktoś w Excelu powiedział, że już wystarczy? Dokładnie tak. Mamy sprzęt, salę, zespół, nawet pana kartę kwalifikacyjną. Tylko przekroczyliśmy już ilość endoprotez i już nie możemy robić więcej. To nie mogliście mnie od razu wpisać na przyszły rok? Wtedy to może szukałbym sobie innego miejsca. Nie, bo jak 2 lata temu wpisywaliśmy pana do kolejki, mieliśmy kontrakt na 70 endoprotez rocznie, a w zeszłym roku NFZ nam zmniejszył kontrakt do 50. Pewnie w przyszłym roku będzie jeszcze gorzej. No ale co możemy zrobić? Nie podpiszemy umowy z żadną inną ubezpieczalnią, jak można zrobić na przykład w Niemczech. No bo u nas NFZ jest monopolistą i nie ma żadnych innych ubezpieczalni. Czyli ja płacę składki, a mimo to będę musiał chodzić z bólem przez 3 lata, bo system się już rozliczył. Niestety tak, ale proszę się nie martwić. Jest pan na naszej liście na następny rok. A co jeśli w przyszłym roku znowu wyrobicie kontrakt? Wtedy zadzwonimy znowu. Proszę lepiej nie zmieniać numeru. Ja pierdolę.